Hejo, witam was w kolejnym odcinku. Tak jak już wcześniej mówiłem, bawimy się z naszym zwariowanym albo szalonym Maksymilianem, któremu troszkę się oberwało, bo mamy pitkę pod okiem i dłuższą brodę. To widać, czas też płynie, nieubłaganie. O, no jestem, jestem, no wiem, że się stęskniłeś. E, dobra, ludźki, obiecałem wam, że się przelecimy balonem. Balonem. Na mapie ważna lokalizacja. Jedziemy, co tam? Trochę rozrywki też musi mieć pan Maksiu. Nie ma kobiety, to przynajmniej może sobie polatać. Mam nadzieję, że nie będę musiał nic... E, e, nie będę musiał używać ben-, benzyny, albo tam jako paliwa do tego, od naszego balonu. Jakaś fajna wieża tam jest, ja bym się tam przejechał chętnie. Wodę akurat mamy full, więc nie jest mi potrzebna woda póki co. Kurde, no... Piękna jest ta grafika. Łezka się wokół kręci. No Jezus, pod górkę to już ciężko masz. A jak będzie V osiem, to... Mm. What the fuck, co to jest? A nie, nie. Nie wracam się do... Mm, nie skaczę. Bo znowu rozwalę sobie samochód. I grzybek będzie musiał naprawiać. Kurde. No muszę, no jejku. Będziesz naprawiać. Lubisz to przecież. Lubisz naprawiać samochody, prawda? Piu! Oh shit, przesadziłem trochę. Eee, nie rozwaliłaś tak bardzo. No i to fajne było. Uff. Około połowy H P naszego samochodu. Nie tam. Nic nie zrobiliśmy, no nie? Znowu nie sprawdziłem, kuźwa.
Kurde, jedź! Tak. Kurde, pomyliłem się. Tak.
I'll fix her up in the meantime, sir.
Napraw, napraw. O, fu. Fu! Tylko jak ja mam tu wleźć? Co? Nie ma balonu! Jest balon. Ty. Okej, chyba wiem, co muszę zrobić. Harpun? Siadaj tutaj, bo potrzebuję harpuna.
Convoy up ahead!
Kurde, jak ja mam się dostać? What the heck? Hm. Jezus, Maksik, Maksik. Tab. Ja bym chciał, bardzo bym chciał. Ale czyżbym nie mógł? Wymaga wybuchu? Nic takiego nie... Nie widzę, aby było. Może od tyłu? Trzeba tam wejść jakoś. Halo, halo. Nie może być od tyłu dupa. No, znaczy od tyłu dupa jest zawsze. Ale nie ma tutaj wejścia od tyłu.
That's what she said. <laughs>
No, śmieszne. Nie. E, no to Maksik, e, nie będziesz się bawić.
Hey, the car!
Przykro mi. Dawaj ten... BUM! Chodź tu z tym samochodem. Jedziesz? Dobra, no to cóż, no jejku. Konwój. Przydałoby się to rozpiździć. I ten konwój. Najpierw sobie pojedziemy tu. Zbierzemy co trzeba. Raczej co można. No byś mnie potrącił, frajerze.
I'm here for you.
Za karę ci rozwalę samochód. Tu lecimy! Oh, fuck.
I psy! No chodź, chodź, chodź. O Jezus! I na dupę go nadepnąć. Zarżnij ich. Puu! Zabójstwo w furii. Puu! Złom, tylko jeden z dwóch? Tutaj mogę zdobyć. Tak, jakiś strzępek historii. O, no i pięknie. Wszystko po drodze. Ojku. Nie, chciałem odwrócić. Fuck. Ciebie jeszcze zobaczymy, co ty to masz. Miałeś kanister. A zresztą walić go. Bo mamy pełne. Ty nie żyjesz pewnie, co? No nie. Nie, nie rusza się, to pewnie nie żyje. Dobrze, że mam tego zgredka przy sobie, co mi ten samochód ciągle naprawia, bo ja bym musiał co chwilę kraść nowe samochody, a to mi się spodobał już. Straszak. Jepsiu!
Reflex! Scope! Long shot!
Mm, no. Dobrze. Nie! Najechałem. O, wiedziałem, że będziesz strzelał do mnie. Rozwalimy im to. Uuu! Zdychaj. Z takiej odległości wystarczy. Ała, dostałem. Chcę pozbierać trochę złomu. Dobra, skoro wy do mnie strzelacie, to ja was zabiję. Dobra. Nie tylko ty masz snajperkę.
We're made! That's a warfare!
R. Nie mam nic! No fuck! Fuck, fuck, fuck! Tak mam mało życia! Fuck, dwóch snajperów! Jestem poza zasięgiem? Nie. Ja pinkole. Cztery. Pij tą wodę. Wypij nawet całą, jeśli musisz. No ja, musimy teraz wody szukać. Słyszę jakiś samochód. BOOM!
Red tank! Shoot! Shoot!
What the fuck? Booyah!
Lie low here. Certainly, yes. You know I would never leave her side.
Um, Okej. Możemy teraz e, użyć to właśnie. Taran bym chciał. Zainstalowano! Nowy taran. O tak. Wsiadamy do taranu. I wiecie co? Ci mnie wkurzają. Ja bym ich rozwalił. Ja bym ich rozpiździł.
Oh, oh here it comes! The, the mighty Duster!
Albo nie. Srom na was. Ciężki do was jest dostęp. Ja bym musiał trochę... Nie, bo... Nie! Muszę was... Kurde, dwóch snajperów. Fuck. Nie mogę. Czemu nie mogę?
Dawaj go, nienawidzę snajperów. No. Oh shit. Kamieniami. We mnie. Zdychaj. Teraz nie mogę pozwolić na to, żeby mnie obili. What the fuck, co to było? Się wystraszyłem. Ja pinkole. Dostarcz... O, oni dostarczają, nie muszę do nich wchodzić. Ej, to jest zarąbista sprawa. Muszę jak najwięcej baz przejmować. Dobrze. Rozwalimy was. Denerwujecie mnie, no. Dwóch snajperów mieć i... O fuck. Boom. Zabij ich! Kurde, Max! Szarża! Gincie! Kurde! Jednym go! Pięknie! Złom jedenaście. O Jezu, znowu się będę z wami bawić. Okej, kanisterek. To sięgnie? To sięgnie. Gdzie wy jesteście? O chuj. Znaczy, o, o kurcze. Snajper. Czy on mnie dosięgnie? Widzę, że on gdzieś celuje. Nie będę marnować. Okej, pewnie muszę iść na górę, ale... No i super. Sygnia. Jedzonko. Fajnie. Fajnie, że jedzonko jest. Mam już pełne H P. Szkoda, że nie mogę zbierać tego jedzenia. O, i część, którą mogę wykorzystać do ulepszenia samochodu. Gitara.
I woda. Woda, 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 jej, jej, jej. Super. Przed chwilą całą wyżłopałem, bo mnie kurde snajperzy prawie zabili. Zawsze lepsze to niż nic. dwadzieścia procent więcej wody. To jest gitara. Nie chcę spaść. Oh fuck. Oh fuck, widzę co tu jest. Myślałem, że to jest takie jakieś ten... Um, jak się nazywa? Pułapka, o. Uciekaj, Max. Um. Dobrze, idzie. Po prostu będziemy rozwalać im wszystkie bazy, które są możliwe. Tu widzę jakieś insygnia. Przecież tutaj byłeś, Frędzlu. Dobrze, trzeba iść tutaj. I do góry. Tak. No to idziemy do góry. Wrzaskun! Gdzie jest ten Wrzaskun? Dobra, nie chcę mieć. O, tego jeszcze z tym jeszcze nie walczyłem. O, tu to będzie szybko. Szybka będzie. Idealny blok. O, shit, ty gnojku. Dawaj mi tą furię. Dobrze. Dobrze. Jedz go. Nie. Seria ciosów. Zabójstwo furii. Pięknie. I kolejne zabójstwo furii. Może mi się uda kolejne? Aaaa! Nie. Kurde, po jajach go! Ej, tu było ich sporo. Boję się, że on mnie teraz tu ustrzeli. No już wolałem zmarnować. Zmarnować. No tak to musiałem zrobić. Tak, bo musiałem zniszczyć te insygnia. Taki jest, taka jest część, taki jest, taki, taki jest, taki jest Max. Maxiu rozbójnik. Okej, rozpinkaj to.
Kurde, myślę, że spadnie na mnie. Byłem wręcz przekonany, że to na mnie zleci. Stąd szedłem, czyli potem muszę iść na dół. Tutaj też są... Tutaj też jest drabinka. Eee, jakiś zbiornik by się przydał. Złom, okej. Fu, jaka noga tam jest! O! Uciekaj, Maksik. Jebut. Ach. Oj, kolejna insygnia. I złom. I jeszcze jedna część do samochodu. Super. Bierz to. A, to nie jest część do samochodu. Chyba. To jest złom po prostu, no. Tylko z-, zabezpieczony. No już mam ponad połowę złomu. Jak tam do góry wejść? O. Masz odpowiedź. Kto szuka, ten znajdzie, tak? Tutaj nic nie było? Nie. Wolałbym wszystko u góry najpierw yy, przejrzeć, żeby potem nie trzeba się było wracać. Abym walnął papą, papą o to. Jezu, już to widzę. Już mi to boli każdym razem, jak tak sobie wyobrażam, jakbym strzelił tam jabłkiem. Nie, tej. Kurde. Ile jeszcze? Złom. Złom. O, nie byłem tutaj jeszcze. To czegoś narzekasz? Tutaj coś też widziałem. Nie wiem, może mi się wydawało. Ale żeby tu nic nie było? Jest. Złom, a tam ostatni zbiornik. A jest git. Tylko jak ja mam tam wejść? Tam jest na bank ostatni zbiornik. Albo tu. Nie.
Tutaj się bałem, że... Kurna chata.
A few moments later.
Coś przegapiłem. Jakieś wejście, jakieś zejście. Albo co?
Six and a half hours later.
No nie tu. Oh shit. Wytrzymały jesteś, stary. Już myślałem, że po tobie. Czy jest but jakiś? Nie. Stąd przyszedłem. Czyżbym tutaj coś ominął? Nie. A, no tak, no bo nie mam iść tędy, tylko do tej dużej dziury mam wejść. No. Brawo. Pff. Największa kurde dziura na tej mapie. Bum! Koniec z tobą, panie. No, największą dziurę ominąłem, ale... O Jezus, Jezu, Jezu. Wszystko dobrze. Zniszcz wszystkie. W stu procentach. Jest git. Zagrożenie obniżone o jeden. Trzy. O kurde. Myślę, że dopiero jak zejdzie do zera, to zyskam zaufanie od tego, tego typka. Jak mu porozpiżdżam wszystkie te, te, roz, te roz, rozbazy, te wszystkie bazy. No to ja w takim razie się ze wami żegnam. Już tutaj na mnie zgredek czeka. No, dam ci się przejechać ten kawałek.
Back, I see.
No. Dobrze, to ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, pa. Yo.